No to zaczynamy serię. No jak widać, znajdujemy się na terenie poniemieckiej strzelnicy karabinierskiej. Musiałem chwilę przeczekać, aż grupa jegomościów na motorach opuści to miejsce. Jak oglądają, to wiedzą, o kim mowa. Tak więc na początek pomyśleliśmy sobie, że po prostu od tego miejsca zaczniemy. Tak więc na razie spróbuję trochę rozejrzeć się po okolicy, a później zaczekam do zachodu słońca. Jak wiadomo, w lasach noc jest o godzinę wcześniej się pojawia. Tak więc na razie i wtedy zaczniemy główne nagrywanie, o ile sprzęt nie padnie. Zabrałem z sobą latarkę, widać. Chwila. Ruski szmelc. To dużo światła to nie daje, ale mam nadzieję, że tyle wystarczy, chociaż też na tyle się przydasz. To więc ten obiekt, jak zapewne widzicie, w czasie II wojny światowej stanowił część kompleksu żołnierzy stacjonujących w okolicach Jelcza i Oławy. Tutaj było jedno z miejsc treningowych właśnie. Widać ściany są nieco uszkodzone. Nieco. To miejsce dosyć charakterystycznie wygląda w nocy. No widać, że tutaj ktoś widać, że teraz imprezy grube robią. Widać szacunek do historycznych miejsc i zabytków. To może przejdziemy dalej. Dosyć dziwnie wygląda ten wyłom w murze. Tak jakby chcieli się przystarać, żeby go użyć, bo widać, że cegły nie są tutaj tak zdewastowane jak w innym wyłomie, którym zaraz pokażę. Po prostu są widać równe, ścięte. Jakby tu jakieś wejście miało być. No, innym takim obiektem w okolicy jest kompleks poligonowy Jelcz Janików. Tutaj przejdziemy. No widać, że jakieś tak 2 godziny do zachodu zostały.
To miejsce dobre jest na noc. Dosyć magicznie wygląda, że tak powiem. Majchem. Cokolwiek to znaczy. Jak ktoś chce na przykład, nie wiem, dajmy na to zbiórkę jakąś, nie, czekaj, jakąś imprezę, taką, co ja gadam imprezę, jakąś grę terenową zrobić tutaj. Albo, nie wiem, w paintballa sobie, nie, w paintballa nie pozwolą. Jesteśmy w terenie rezerwatu, więc ci, żadnego paintballa. Tak więc, o, tutaj widzimy, w jakim stanie jest uszkodzone, że tak powiem. I nie wiem, czemu chcieli to... Te łatania wyglądają dosyć świeże. Jakby już po wojnie wstawiono, tak więc to nie czemu. Czy możliwe, że ruskie również używały tego jako miejsce ćwiczeń? To teraz pokażę. Same boksy strzelnicze mają dziś tak, stoimy na to 100, 200, 300 metrów gdzieś, nie, 200 metrów dajmy na to. Eternia Fair. Dobra, nieważne. Jak na razie to jeszcze nie znalazłem tutaj nigdzie żadnych znaków, które by świadczyły o tym, że jakichś faszystowskich, nie, co ja gadam, nazistowskich, niemieckich znaków, takich wyraźniejszych. Jakiś napis jest nie zbliżać. Dobra, myślałem, że to jakieś ostrzeżenie jest. Ale to miejsce jest... O! Jakaś studnia była tutaj, czy... Zastanawiam się, jakiemu celu służyła. Ale to widać, że musiało czymś mocniej piecznąć, że tak powiem. I to porządnie, musi, nie wiem. Ale jeżeli tutaj nie ćwiczyli, ale jeszcze bardziej skomplikowany jakby był. No, do tej środkowej będzie trochę trudniej trafić, bo widać szczelnie jest zamknięte, ale co tu widzimy, że są jakieś jakby jakieś pomieszczenia, to jakieś sypy, z których jak widać się jakiś gruz sypuje czy coś. No też mi trudno wyjaśnić, do czego miało to służyć. Jeszcze jakieś worki są. Chociaż syp gruzu, nie wiem, czy tak mocno strzelali, że aż tynk od ściany odpadał?
I to w takich ilościach, że musieli specjalne sypy czy naboje. Trudno powiedzieć, dlaczego to robili. Ja mówię, wracamy do No, musimy trochę tutaj przejść. Trochę ciężko, trochę wąsko jest. I pod górę. I co my tu mamy? Proszę. Formy haczyków jaskiniowych. Proszę, stalaktyty zwisające ze ścian. Przepraszam, z sufitu. Oraz pola ryżowe, tak zwane. Kto jest gotowy, ten rozumie. Stalagmitów niestety nie widać nigdzie, ale zbliżmy się na chwilę do tej ściany. Tak więc jak widać, nieważne gdzie widać, wszędzie, a naprawdę wszędzie, można znaleźć pociski. Tak. Tu widzimy kawałek żelaznego pocisku, chyba ołowianego. No nie wiem, trzeba by to zjeść i zobaczyć, czy się zatruje, czy nie. <laughs> Po prostu można tutaj trochę nazbierać, że tak powiem. No, trudno określić, jak głęboko wchodzą, ale ta ściana musiała być wcześniej dużo grubsza. Dużo. Zanim nie zaczęły się tutaj procesy erozji. O, widzimy tutaj. Tak, to jest z sufitu odpadające stalaktyty. Tak, widać, że wciąż zachodzą tutaj procesy geologiczne, które i możliwe, że jeszcze ta pomieszczenie ma gdzieś tak z 80 lat, 90 możliwe, że nawet. I poczekajmy jeszcze jakiś czas. Na końcu tutaj po prostu będzie jak jaskinia normalnie wyglądać. O, beton jest, wapień jest. No niech się krasuje, niech się krasuje. Mi się tutaj chyba nawet, że znalazłem znaczenie tego pomieszczenia. Po prostu tutaj stacjonował jeden z pracowników tej strzelnicy i sprawdzał, czy jak strzały idą, albo to myśli się sami. Tylko zastanawiam się, czemu tutaj zasypali to betonem tutaj. Albo może myślę, że rozchwienie to już całe, ale tylko po co?
Zastanawiam się po co. Betonem, piachem, gruzem, no nieważne czym. A propos tych rakiecików, które jak słychać wciąż działają, to mi się wydaje, że po prostu Niemcy już wszystko zrobili. Zrobili największe działo. Pierwsze rakiety użyli kosmiczne. Po prostu tyle rzeczy. Już byli tak dumni. Zwłaszcza za Wilhelmów, Hohenzollerów. Po prostu w pałace, w Książu, w Kamieńcu Ząbkowickim oraz łuk triumfalny na moście grunwaldzkim. Po prostu byli tak dumni, że nawet postanowili jaskinię kopiować. Dosłownie. Tak więc na chwilę się żegnamy. Za 2 godziny powinien zajść słońce. I wtedy ponownie wrócę do nagrywania. Już nocną porą. Kiedy czas znajdzie. A przy okazji zrobię kilka zdjęć. Nie wiem, czy widzicie, ale tam mniej więcej odległości metrów. Trapezowa i idealny. Wysoki na mniej więcej 4 metry czy 5. Szeroki na 8. Podstawy.
Nie wiem, czy coś widzicie, no, ale... Nie wiem, czy coś widać na tej kamerze, ale... Kurczę, no.
Znajduje się.
Myślałem, że lepiej to wyjdzie jakoś, ale... Ja tutaj całkiem normalnie widzę was, ale no... Ten głupi złom... Co prawda ustawiłem na maksymalną jasność, ale najwidoczniej nic nie widać, no ale przy obróbce można zobaczyć, czy będzie lepiej widać, ale sami widzicie. Jest około godziny 20:30. No, nieźle nawet widać, ale właśnie coś widzę, że coś w aparacie nie widać zbytnio nic. Tu ciemność jest. Chyba mam mały problem, bo no nie mogę, po prostu chciałem pokazać, ale po prostu moja kamera po prostu jest zbyt słabo czuła na światło. No, ustawiłem na maksymalną jasność, ale i do tego jak widać latarka jest zbyt dobrze świeci. Ledwie na Niewielki obszar trzeba naprawdę blisko stać, a tak to... No nic, zobaczę, może przy obróbce wideo coś da się wycisnąć z tego. No tak, na razie to porobię kilka zdjęć. No cóż, jestem już w domu. Jak widać, te moje nagrania okazały się zwykłą klapą. Po prostu nie przewidziałem tego, że trzeba będzie mocniejszej latarki i... No, następnym razem spróbuję pół godziny wcześniej, kiedy coś jeszcze widać w aparacie. Że to jest jedyne, co udało mi się wynieść, to trochę zdjęć, które przedstawiam. No, teraz pomyślę nad lepszym sprzętem.